Witajcie, drodzy słuchacze i widzowie, w kolejnym odcinku.
Zapomniana koczownicza potęga średniowiecza. Kim byli i jak walczyli Pieczyngowie? Pieczyngowie na stepy nadczarnomorskie dotarli w połowie dziewiątego wieku jako najemnicy wynajęci przez chanat chazarski, również koczowników. Przyczyna była prozaiczna. Chazarowie, mimo że byli lekkokonnymi nomadami, preferowali w walce broń białą włócznie i miecze. Byli też dobrze opancerzeni. Bardzo potrzebowali wsparcia konnych łuczników, a za mistrzów w tej dziedzinie uchodzili właśnie Pieczyngowie za sprawą udoskonalonego właśnie łuku refleksyjnego. Ten lud pochodzenia tureckiego koczował początkowo między Wołgą i Jajkiem, Urałem. Nad stepy nadczarnomorskie wtargnęli jako zorganizowana siła około osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku, niszcząc Chaganat Chazarski. Początkowo swoją ekspansję skierowali na Bałkany, jednakże już w dziewięćset piętnastym roku dokonali pierwszego wielkiego najazdu na ziemię ruską. Pieczyngowie w walce. W dziedzinie wojskowości reprezentowali typ lekkokonnego łucznika, ich taktyka zaś polegała na falowych szarżach i odskokach poszczególnych watach oddziałów, połączonych z ostrzeliwaniem z łuków oraz w końcowej fazie rzucaniem dzirytami, które jak się wydaje, były ich narodową bronią. Chanowie utrzymywali również dość liczne gwardie, w których wojownicy używali hełmów i pancerzy. Korzystali z nich do przełamujących szarż, w których stosowali włócznie i miecze. Najczęściej stosowanym manewrem była pozorowana ucieczka, mająca na celu niszczenie zagalopowanych oddziałów nieprzyjaciela. Bardzo dużą rolę w walce odgrywała również obrona z wykorzystaniem taboru. Pieczyngowie na większe wyprawy wyruszali z całym dobytkiem i rodzinami, które jechały na wielkich czterokołowych wozach. Na czas postoju wozy tworzyły tabor prawie zawsze w kształcie koła. Oprócz zwykłego przeznaczenia bojowego taboru w walce, to jest dawania schronienia rozbitym wojownikom lub też obrony zza jego wozów, Pieczyngowie stosowali jeszcze jeden sposób jego wykorzystania. W linii wozów pozostawiali wolne przejścia, którymi uciekali w razie porażki w polu. Gdy poszczególne oddziały przeciwnika wpadały za nimi, okazywało się, że są wewnątrz pułapki, otoczeni naokoło wozami. Same zaś przejście zamykano. Umożliwiało to stopniowe niszczenie przeciwnika. Rabusie i najemnicy. Ziemie Chanatu nigdy w praktyce nie zapewniały środków do życia wszystkim wojownikom, to też najemnictwo było u nich szeroko rozpowszechnione. Najemnicy służyli głównie w armii bizantyjskiej, a później ruskiej, choć wspomagali nawet wyprawę polską Bolesława Chrobrego na Kijów w tysiąc osiemnastym roku. Ciągłe napady rabunkowe na ziemie ruskie spowodowały, że Rusowie w odwecie zorganizowali w latach dziewięćset piętnaście dziesięć trzydzieści sześć aż osiem wielkich wypraw, co spowodowało znaczne osłabienie rabusiów. Ich pogromcy i sukcesorzy, Połowcy, byli również ludem tureckim ze znaczną jednak domieszką mongolską. Pierwotnie ich koczowiska leżały na pograniczu ałtajsko-sojańskim, które opuścili w czwartym wieku.
Do Wołgi dotarli w początkach jedenastego wieku. Po podbiciu Chanatu Pieczyngów stali się rywalem Rusji aż po dwunasty wiek.
Dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie znowu odkryjemy historię. Do usłyszenia. Pozdrawiam.